Jeden na jednego.
Wojciech Chromy, kłaniam się, jeden na jednego. Dziś miała być Lewica kontra PiS. Lewica nie przyjęła zaproszenia, zatem będzie jeden bez na jednego. PiS reprezentuje Dariusz Rudnik, radny wojewódzki i kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Sejmu. Witam pana.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam. Jak zawsze dwa tematy. Pierwszy to obniżenie podatku PIT i obawy samorządowców o mniejsze wpływy do budżetu miast. Drugi temat to edukacja seksualna w szkole. Jeden z wyborczych postulatów Lewicy, której, przypomnę, nie ma. Czy jest potrzebna? Zaczniemy od obniżenia podatku od osób fizycznych PIT z 18 do 17%. Taka stawka ma obowiązywać w ostatnim kwartale. Ustawę w tej sprawie Sejm uchwalił pod koniec sierpnia. Ma ona objąć około 25 milionów Polaków, także niektórych przedsiębiorców. Rząd przekonuje, że więcej zostanie w kieszeni Polaków. Tymczasem samorządowcy obawiają się, że takie rozwiązanie spowoduje mniejsze wpływy do budżetów miast i na przykład prezydent Olsztyna już zapowiedział wstrzymanie planowanych nowych zadań inwestycji. Czy te obawy są uzasadnione?
Moim zdaniem całkowicie nie. Dochodzi tutaj do swego rodzaju manipulacji faktami. Otóż te wszystkie wyliczenia oparte są o dane bieżące, a można powiedzieć nawet historyczne i nie uwzględniają wzrostu gospodarczego, wzrostu, który powoduje, że ludzie po prostu więcej zarabiają, że w związku z tym przychody miast i samorządów z tego tytułu są po prostu wyższe i to sporo wyższe.
No dobrze, ale według wyliczeń samego resortu finansów zmiany będą kosztować finanse publiczne około 2 miliardów 700 milionów złotych, a w kolejnych latach, w tym roku, a w kolejnych latach prawie 10 miliardów. To znaczy tyle pieniędzy będzie mniej do podziału. A zatem?
Dobrze, ale w międzyczasie przecież gospodarka nie stoi, ludzie też nie odłożyli,
Ale to resort finansów tak wylicza.
prawda? Dobrze, to mówimy tylko o jednej stronie, a nie bierzemy pod uwagę drugiej strony. Ja podam przykład Sejmiku Warmińsko-Mazurskiego, który jest też samorządem i jego dochody są oparte o te same źródła, czyli o PIT i CIT, i tam w ciągu ostatniego roku dochody wzrosły do tego stopnia, że można było sobie pozwolić na spłatę zadłużenia wynikającego z nabycia udziałów w porcie lotniczym Szymany. To było prawie 200 milionów złotych, czego do tej pory ten samorząd zrobić nawet chyba nie marzyli marszałkowie czy członkowie zarządu, żeby takie kwoty do dyspozycji mieć od tak awista, bo tam przeważnie chodziło głównie o rolowanie długów, natomiast tutaj ten wzrost dochodów był tak duży, że wyszła nadwyżka, którą można było poświęcić na spłacenie wcześniejszych długów, które czy też kosztów, które są dużo wyżej oprocentowane. W tym na ostatniej sesji również głosowaliśmy spłatę pożyczki 8 milionów złotych do Europejskiego Banku Rozwoju, bo również było stać samorząd, a więc te dochody są większe. No i w tej chwili, jeżeli
Czyli co, sugeruje pan, że jeden samorząd sobie radzi, drugi samorząd sobie nie radzi?
no, na to wygląda. Przecież jeżeli te dochody są wyższe,
Ale jednego samorządu i drugiego zadania są zupełnie inne.
tak, ale dochody są jednakowe, więc nie sądzę, żeby samorząd województwa warmińsko-mazurskiego miał przyrost, gwałtowny przyrost dochodów, natomiast miasto Olsztyn ich spadek. I teraz uwzględnianie tego, że w przyszłości będą mniejsze wpływy, bo podatek PIT spadnie o 1%. Te pieniądze będą mieli po prostu nasi mieszkańcy, nasi obywatele w kieszeni i w tej chwili to, co robi pan Grzymowicz, czyli on już w tej chwili wstrzymał inwestycje i to naprawdę o różnych, no twierdzi, że już wstrzymał na przykład takie pozycje, jak były wymienione w jego prezentacji czy w liście, gdzie tam chodziło o 14 setnych miliona na dokumentację termomodernizacji budynku jakiegoś towarzystwa opieki nad dziećmi.
No do tego dochodzi jeszcze PIT zerowy dla osób do 26 roku życia. Zapowiedział wstrzymanie.
Jeżeli takie pozycje pan prezydent zdejmuje już w tej chwili, twierdząc, że on nie będzie miał na to pieniędzy, to jest po prostu jakiś absurd.
To jeżeli pan pozwoli, to olsztyński ratusz zaprezentował,
Z drugiej strony, jeżeli 480 milionów jeżeli na drugim punkcie, na drugiej szali tej wagi położone jest 480 milionów na linie tramwajowe. To oznacza po prostu, że pan prezydent przeinwestował i nie ma w tej chwili pieniędzy na realizację tych zadań, ale
no akurat na tej liście wstrzymanych inwestycji jest drugi etap budowy linii tramwajowej.
usiłuje zrzucić winę na rząd. A to przecież ten rząd dał panu Grzymowiczowi w poprzedniej kadencji 30 milionów na zakup taboru tramwajowego. No, pan prezydent raczył zakupić te tramwaje nie w polskiej firmie, która no, jak gdyby pierwszą transzę tych tramwajów zbudowała, tylko w tureckiej. Widocznie tureckie mu się bardziej podoba.
Chociaż docelowo te pieniądze trafią do Niemiec, bo z tego co wiem, to będą to montowane te tureckie tramwaje, których a propos ta firma w ogóle jeszcze do tej pory nie robiła. Będą montowane z części Siemensa. No ale widocznie tak wygląda współpraca samorządu i rządu według pana prezydenta Grzymowicza. Rząd ma dawać, a pan Grzymowicz będzie wydawał te pieniądze za granicą. To jest chociażby prawie 4 miliony, które dostał od rządu na dokończenie ulicy Leonharda. To są pieniądze z dotacji, które on dostał, nie tak jak pisze, że niedoszacowana jest oświata. Subwencja oświatowa, którą otrzymywał przez ostatnie lata pan prezydent Grzymowicz, była co roku wyższa i to o sumy znaczące, znacznie przekraczające to, co wyłożył na edukację. Stwierdzam, że jest po prostu słabym gospodarzem, słabo zarządza majątkiem i w związku z czym mu brakuje, a próby zrzucania tego na rząd i jeszcze w takim stylu, że oto trzeba dzieciom odbierać możliwość nauki pływania, bo nie będzie na to pieniędzy, jest po prostu moim zdaniem skandaliczne. Prawdziwą przyczyną jest remont akwareny, która ciągle ulega jakimś usterkom, a nie to, że nie ma na to pieniędzy.
To jeżeli pan pozwoli, prezydent Olsztyna mówił na niedawnej konferencji prasowej o tym, że jest za tym, aby mieszkańcy mieli więcej pieniędzy, żeby były niższe podatki, czy żeby mieli niższe koszty utrzymania, ale to właśnie nie może być realizowane kosztem samorządów i olsztyński ratusz wyliczył, że jeżeli chodzi o samo obniżenie PIT-u, to Olsztyn według tych właśnie wyliczeń straci niemal 38 milionów złotych na samym tylko picie.
No oczywiście papier przyjmie wszystko i wyliczenia pana Grzymowicza i pana Cichonia, który mu te wyliczenia sufluje. Zresztą liberała, który twierdzi, że obniżanie podatków to jest jego cel życia w polityce, no ale jak już rząd Prawa i Sprawiedliwości obniża te podatki, to jest wtedy niedobry i panu Grzymowiczowi będzie brakować.
No ale tu się skupiamy się na prezydencie Olsztyna, ale nie on jeden o tym alarmuje.
Moja diagnoza jest jedna. Jest to prowadzenie ukrytej kampanii wyborczej dla koalicjantów pana Grzymowicza.
Mhm.
Pan Grzymowicz pisze listy za pieniądze podatników,
Nie on jeden, jeszcze raz podkreślam, nie on jeden.
żeby występować jako główna polityczna siła antyrządowa. Na to nie ma naszej zgody.
To ja tylko, jeżeli na wspólnym posiedzeniu samorządów i rządu samorządy podkreślały, że stracą samorządy na wspólnym posiedzeniu z rządem, że stracą prawie 5 miliardów złotych, pytały rząd, jak tę kwotę zrekompensuje, rząd do tej pory nie odpowiedział.
Te wyliczenia. No ja mam nadzieję, że pan redaktor nie spodziewa się, że ja w tej chwili odpowiem za rząd, bo Pytania postawić jest łatwo, natomiast odpowiedź, jeżeli ma być sensowna, musi być odpowiednio wyliczona. Natomiast używanie tej żonglerki liczbami do celów politycznych jest tutaj ewidentne. Moim zdaniem pan Grzymowicz bardziej powinien się martwić o wzrost kosztów zbiórki odpadów komunalnych w wyniku złego zaprojektowania ZGOK-u, gdzie te opłaty wzrosły bardzo wysoko, a przewidywany jest lawinowy wzrost tych kosztów i gdzie mieszkańcy Olsztyna i sąsiednich gmin są przymuszeni do płacenia kwot, na które na pewno by się nie zgodzili, gdyby wiedziały, że tak to będzie wyglądać.
Nie podaję tylko tutaj... Mhm. No dobrze, jakie będą skutki obniżenia podatku PIT, to pokażą najbliższe miesiące. Skutki oczywiście dla samorządów.
To samo było mówione w przypadku programu 500+. Było pieniędzy nie ma i nie będzie.
Mam nadzieję, że będziemy mogli porozmawiać, okazję o tym porozmawiać za kilka miesięcy.
Okazuje się, że są, wystarczy nie kraść.
Według Lewicy wychowanie do życia w rodzinie, w skrócie WDŻ, jest zindoktrynowane przez Kościół i potrzebna jest w szkole nowoczesna edukacja seksualna. I moje pierwsze pytanie w tym temacie to, czy w polskich szkołach obecnie jest jakakolwiek edukacja seksualna i czy ona w ogóle jest potrzebna?
Jeżeli chodzi o tą dziedzinę, uważam, że programy, które funkcjonują w naszej szkole, są w zupełności wystarczające. Nie ma potrzeby wnoszenia do szkół jakichś dodatkowych zajęć z tego zakresu, bo nie wszystkie dzieci i nie wszyscy rodzice chcą, żeby tego typu tematy były podejmowane na lekcjach. Dla niektórych młodych ludzi jest to temat, który niezrozumiały, a dla niektórych temat, nazwijmy to, stresujący, a czasami nawet żenujący. Mamy tutaj przykład, który uzyskałem od warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty, jeśli chodzi o Szczytno. Był przypadek, gdzie tam urząd miasta bodajże wprowadził bez konsultacji z kuratorium ankietę właśnie na ten temat i wiele dzieci po prostu pytały, o co chodzi. No.
A no właśnie, Rzecznik Praw Obywatelskich podkreśla, że polscy rodzice nie umieją i nie chcą rozmawiać o wychowaniu seksualnym z dziećmi, dlatego edukacja seksualna w szkołach powinna być obowiązkowa dla wszystkich uczniów w opinii rzecznika. Także polski program edukacyjny jest zły i trzeba opracować nowy w konsultacji z organizacją WHO, ze Światową Organizacją Zdrowia.
Pan rzecznik oczywiście ma prawo do takich poglądów. Ja tylko chciałbym przypomnieć, jakie to są zasady, te zasady WHO, pięknie brzmiące ta nazwa, ale generalnie chodzi tam po prostu o seksualizację dzieci już od najwcześniejszych lat i dobrze.
Aby przyniosła zamierzony skutek, musi być prowadzona przede wszystkim przed inicjacją seksualną, tak twierdzi Światowa Organizacja Zdrowia.
Ależ oczywiście jest to ich cel, doprowadzenie do takiej seksualizacji życia, do przekroczenia w tym względzie wszelkich norm, aby obniżyć jak najbardziej tą granicę wrażliwości młodych ludzi, bo no, takie osoby są bardzo podatne wtedy na różnego rodzaju manipulacje ideologiczne. Traktowanie seksu
A czy pan też uważa, że dzieci i młodzież będą się uczyć pikantnych technik i zejdą na złą drogę? Tak jak to podkreślają przeciwnicy edukacji seksualnej w szkołach?
to w dużej mierze zależy od wychowania właśnie od rodziny i myślę, że polscy rodzice są doskonale przygotowani do tego, żeby swoje dzieci uświadamiać w tym względnie.
Jest pan o tym przekonany?
Tak, jestem przekonany, a tam, gdzie nie dają sobie z tym rady, myślę, że szkoła w sposób wystarczający to robi. Jeżeli zajmują się tym ludzie, którzy mają przygotowanie pedagogiczne, to ja nie mam obaw. Natomiast jeżeli do szkół wchodzą jacyś edukatorzy tak zwani, którzy tymi sprawami mają się zajmować i to bez ustalenia tego z rodzicami, to jestem temu absolutnie przeciwny. Wiedza jest cenna, jest potrzebna, ale ona musi być podana w odpowiedni sposób, tak żeby ci, którzy ją odbierają, byli do tego przygotowani. Nie można szokować 4- czy 5-latka technikami, które zawstydzają nawet ludzi dorosłych.
Niestety nie usłyszymy, co kryje się pod pojęciem nowoczesna edukacja seksualna, która jest jednym z postulatów Lewicy, z postulatów wyborczych, ponieważ Lewica, jak przypomniałem na początku, nie przyjęła zaproszenia. Dziękuję. Dariusz Rudnik, radny wojewódzki, kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Sejmu, był gościem programu 1 na 1. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, do usłyszenia.
Jeden na jednego.